Dzień dobry. Dzisiaj bardzo szybki makijaż na niedzielne wyjście. Tym makijażem rozpocznę po prostu cykl filmików, które będę tutaj wrzucać z tego, co po prostu miałam jeszcze na telefonie i nie <laughs> usunęłam. No bo przecież ostatnio czyściłam telefon i usuwałam wszystkie po prostu filmiki, które zostały opublikowane. Dobrze, zaczynam od podkładu Eveline. Naprawdę ja go bardzo lubię i to jest ten w tym jednym z ciemniejszych kolorów, czyli to jest, zdaje się, kolor 1,5. Ale to najwyżej w opisie na dole Wam wszystko to napiszę. Teraz doklepuję to wszystko gąbką, bo najpierw zawsze nakładam palcami, potem właśnie doklepuję wszystko gąbeczką, żeby tak jakby wbić w pory, bo to jest naprawdę bardzo ważne, żeby potem dobrze siedział i ładnie wyglądał ten podkład. Poza tym zależy mi na tym, żeby to była możliwie jak najcieńsza warstwa. Dokładam tylko w miejscach takich najbardziej u mnie problematycznych, czyli tutaj na środku, że tak powiem, policzków, gdzie mam największe zaczerwienienia. Łapię za korektor, również Eveline, odrobinka w wewnętrzny kącik, odrobinka w zewnętrzny, tak żeby rozświetlić i troszeczkę jakby zakryć takie naturalne przebarwienia, które tutaj po prostu mamy. <laughs> I tutaj słuchajcie, ja mam taką minę, bo no wiecie, no nie, wtedy jeszcze nawet mi się nie śniło, że coś takiego może mnie spotkać. Natomiast tutaj okazało się, że muszę się szykować dużo <laughs> szybciej niż zakładałam, że się będę szykować, bo okazało się, że przed obiadem mamy jeszcze gdzieś tam podjechać. Tak więc moja mina mówi wszystko. Teraz jeden z moich ostatnio też ulubionych pudrów pod oczy, czyli nam Cotton Candy. I tutaj Marta Zmalowana, bardzo dziękuję za polecajkę. Rzeczywiście on się bardzo ładnie sprawdza. On też nadaje się, wiecie, jak jesteście mniej opalone, do takiego przypudrowania właśnie nawet całej twarzy. No i tutaj znam. Dostałam paczuszkę od nich PR-ową i tutaj pierwszy raz w życiu wypróbowuję ich bronzer w płynie. I rzeczywiście on mi posłużył do takiego bardzo, bardzo szybkiego makijażu. Zobaczcie, ma całkiem fajny kolor, nie jest jakiś bardzo pomarańczowy. I ja nakładam go pędzlem, doklepuję gąbeczką. Tutaj chyba zdjęłam sobie niechcący <laughs> tym pędzlem troszkę podkładu, ale to można oczywiście gąbką doklepać. Tak więc jedziemy z tematem. Delikatnie nabieram, rozpracowuję na dłoni i dopiero przenoszę to wszystko na policzek, ponieważ tak jak widzicie tutaj już zmądrzałam i <laughs> bardziej wklepuję niż przesuwam. Po nosie znowu przesuwam, doklepuję palcem. No i tak, coś tutaj do Krzysia mówiłam, w sensie takim, że tak mieliśmy wyjść później. <laughs> Ja się szykowałam, że jeszcze będę mogła normalny filmik nagrać. <clears throat> A tutaj i na całe szczęście, słuchajcie, nagrałam materiał po prostu telefonem. On był jeszcze niezmontowany, tak więc tego jeszcze nie widzieliście. Macie zupełnie nowy materiał. Tak, ale tutaj za dużo to ja się nie uśmiechałam. Biorę kolejny bronzer właśnie w Wiecie co, ja teraz się zastanowiłam, czy ja nie wzięłam przyciemniacza tutaj do konturowania policzków. W tej chwili się nad tym zastanowiłam. Później to sprawdzę i najwyżej w opisie Wam dodam. Bo to co kładę na powieki, jest albo bronzerem, albo przyciemniaczem do podkładu. I nie miałam świadomości, że ja kładę przyciemniacz gdziekolwiek, czy na policzek, czy na oko, ale jak widać w jednym i w drugim, w razie czego się to sprawdza. I to jest taki naprawdę najszybszy sposób. Ja bardzo często wykorzystuję na przykład bronzer w płynie, jeżeli już go w ogóle kładę, i żeby po prostu nim wykonturować sobie oko. Jest to bardzo szybka metoda, bo tutaj zobaczcie, że ja niewiele co przyspieszam, niewiele co tnę. Tak naprawdę przy tym makijażu oka nie macie właściwie żadnych cięć. Wszystko można dopracować sobie paluszkiem, bach, bach i gotowe. Teraz jeszcze przyciemniam zewnętrzny kącik, żeby był troszeczkę ciemniejszy, mocniejszy, bo wiedziałam, że będę nakładała przepiękny, bardzo mocno błyszczący pigment. No i wiecie, jak niedziela, to niedziela. Poza tym to był czas, słuchajcie, kiedy jeszcze kwitły łubiny. Wracam tutaj do pudru i pudruję sobie przestrzeń pod łukiem brwiowym. I wiedziałam, że będziemy też chcieli zatrzymać się i zrobić kilka zdjęć w łubinach, więc tutaj mamy 02 Tulip. Bardzo ładny, piękny, dosłownie piękny kolor właśnie takiego różu w kremie. Ja go nabieram na dupeczkę gąbeczki i tą dupeczką gąbeczki sobie nakładam to wszystko na policzki. Słuchajcie, ja mam dzisiaj już naprawdę dużo lepszy humor, w sensie takim, że słuchajcie, cokolwiek by się nie działo, jak ja widzę, że ja mam taką społeczność, mój ulubiony puder oczywiście 02 naturalny, to jest niewiarygodne i to wsparcie, które mi daliście, przepraszam, jest tak ogromne, że wiem, że cokolwiek by się nie działo, czy to konto odzyskamy, czy nie odzyskamy, to i tak ja jestem wygrana, bo mam Was. Po prostu. Jakby nie patrzeć. Tutaj wszystko pudruję i to tak pudruję dość dobrze, ponieważ doszłam do wniosku, że jeżeli nawet mi się, wiecie, jakaś drobinka osypie, to na pudrze dużo łatwiej będzie to z pudru ściągnąć niż ściągać z nieprzypudrowanego właśnie policzka. Tutaj jeszcze znowu coś do Krzysia gadałam, tak teraz mamy drugą rzecz po prostu do oka, czyli Eyeshadow Keeper i na Eyeshadow Keeper będę przyklejała sobie ten piękny pigment w kolorze Begonia. To jest malumag, kolor Begonia. I zobaczcie, on jest przepięknym takim łososiem opalizującym na złoto. Zobaczcie to. Tego kurczę, niestety przedni obiektyw kamery nie oddaje, ale on pod odpowiednim kątem jest brzoskwinką. No jest po prostu przeobłędnie piękny.
No ja się nie mogłam na to napatrzeć. No mówię, tutaj kiepsko oddaję ten aparat. Natomiast musicie mi wybaczyć, ja dopóki jakby informatycy mi na to nie zezwolą, w sensie komputer nie będzie dobrze przejrzany, to ja się do komputera nie dotknę. W związku z tym to pewnie potrwa, zanim jakikolwiek filmik w normalnym formacie się tutaj na YouTubie pojawi. Natomiast ja postaram się wszystko, co tylko mam i mogę, <clears throat> czy tam coś nowego też będę nakręcała w tym formacie i wrzucała tutaj, żeby to konto się rozwijało, bo nie chcę czekać, wiecie, na to, kiedy nam oddadzą tamto konto. Teraz kredeczka, <clears throat> przepraszam, od Maxineczki. Ja ją kocham, uwielbiam i wielbię, bo ona tak cudownie sunie, słuchajcie, właśnie nawet po takich pigmentach. Mało tego, ona już jak zastygnie, to zastyga na amen, ale zastyga dość wolno, więc można z nią pracować. I zobaczcie, że ja ten ogonek sobie po prostu wyciągam tak jakby z tej kredki, która już została nałożona i zobaczcie, jak to ładnie wygląda. No po prostu petardziocha, nie? <laughs> Mi się szalenie podoba. Tak więc, kochani, ja tutaj jeszcze raz pięknie Wam dziękuję za wszystkie słowa wsparcia. To, że Was tutaj na tym koncie tak przybywa, jest dla mnie niesamowitym wyczynem. No bo słuchajcie, tak na dobrą sprawę od wczoraj jest już nas tutaj prawie 1000 osób teraz w momencie, kiedy nagrywam ten voiceover. Tak więc zrobiliście niesamowitą rzecz, zresztą najbardziej chyba niesamowite to było to, jak wszyscy się zmobilizowaliście i tak zgłaszaliście to konto, że ono w tej chwili zostało, znaczy już wczoraj, tak około godziny 20:30 zostało zablokowane przez YouTube i po prostu ten człowiek nie ma nic z tego, że ma to konto. Teraz przechodzę do konturowania na sucho. Mój ukochany bronzer od Paese i Cocolita, tak, bo to powstało przy ich współpracy. Uwielbiam ten kolor i to, jaką gładkość daje na policzku. Jeżeli go jeszcze nie macie, to uwierzcie mi, że warto. On jest już jakby, nazwijmy to, starym produktem, więc bywa dość często na promocjach. Jak jeszcze go nie macie, to naprawdę serdecznie polecam. I teraz jeszcze tego bronzera użyję sobie troszeczkę jako cienia dla zagruntowania po prostu tego bronzera bądź przyciemniacza do podkładu. Nie wiem, sprawdzę, to Wam na dole napiszę. No i ponieważ tutaj nie miałam matowego beżu, a matowy beż być musi w wewnętrznym kąciku, no to paletka Supermodel od Pariens i odrobinka właśnie tego przepięknego, takiego lekko morelkowatego jasnego cienia w wewnętrzny kącik, jak zawsze, i troszeczkę pod łuk brwiowy. I zobaczcie od razu, jak to oko się otwiera. Troszkę jeszcze tutaj na dół No i właściwie makijaż prawie, że jest gotowy. Jeszcze trzeba wytuszować. A nie, jeszcze linia wodna. Linia wodna, no to oczywiście kredeczka z Glam Shopu Long Lasting i tutaj jakby w przeciwieństwie do tej kredki Maxineczki jest ona bardzo dobra, bo zastyga bardzo szybko, w związku z tym tak naprawdę ta jasna linia wodna zostaje ze mną aż do momentu, kiedy jej nie zmyję. No i teraz tusz to jest ten Lux z Glam Shopu. On robi świetne rzęsy. Wiem, że chyba Kamilka mi pisała, że u niej niewiele co zrobił, natomiast mi się wydaje, że jak on jest bardzo świeży, to może robić tam gorszy efekt, ale teraz Kamilka, spróbuj. Wydaje mi się, że teraz powinien lepsze rzęsy Ci robić. Tam jeszcze coś gadałam do Krzysia. Przypuszczam, że mnie <laughs> popędzał po prostu. Stąd też tak niewiele mojego uśmiechu, bo ja nie lubię się malować w dużym, dużym pośpiechu. Tak więc tutaj dopracowuję sobie te rzęsy. Nie chciałam doklejać sztucznych, po prostu moje są dość długie, a ten tusz rzeczywiście dość ładnie je pogrubia. No i jeden z moich ulubionych rozświetlaczy, czyli to jest rozświetlacz od Lamela. I rzeczywiście on, słuchajcie, wygląda jak coś bardzo, bardzo drogiego. Naprawdę. To też on kosztuje chyba, nie wiem, ze 14 zł, a jest, uważam, wart dużo, dużo więcej. I może właśnie, może jakiś taki filmik kiedyś nakręcę z jakimiś porównaniami. No teraz to ja mam możliwości. Słuchajcie, i teraz żel od Benefit. Nim sobie po prostu układam moje brwi. No i kredka od Eveline, to jest numerek 1, wiecie, z tej linii Variete, bo stwierdziłam, że tutaj właśnie bardziej takie brązowawe usta mi będą pasować. Tak więc to jest taka brązowa kredka, która mi pasuje. No i moja ukochana tafla w kolorze glazurka z Glam Shopu. No i uwierzcie mi, to jest taki top, top ulubieniec. Naprawdę. No tak, tu się poprawiam, ale doszłam do wniosku, że jednak zmienię bluzeczkę i tak to się wszystko prezentuje. Biżuteria oczywiście od Kitulca, jak zawsze u mnie. No i zapraszam Was na łąkę. No i tutaj jeszcze mała próbka sesji. Oczywiście wybrałam dosłownie kilka zdjęć z pewnie setki zrobionych. Tak więc cóż, całuję Was, ściskam i do później.